Okej, dzień dobry. Chyba po raz drugi. Będziemy sobie... No tak. Jest głośno. Chyba za głośno. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Okej, coś tam jest. Chyba to jest orzech. Tak, nie miałem czasu na porządne przywitanie, bo zaczyna się akcja. Okej, goni mnie orzech. 173. Nie mam czasu na przywitanie. Jest brzydki i nieładny. I tak, gramy sobie dzisiaj w grę. Ona się nazywa SCP Containment Breach Unit, coś tam, coś tam. I pewnie mnie w ogóle nie słychać, dlatego sobie przybliżę mikrofon, żeby mi było, nieważne. Postaramy się dzisiaj pograć w tę grę. Ja pokażę krótki gameplay. Tak to się winno zwać. O, to ja mamy podpisane co, gdzie, dokąd. 6500? Nie 50. Core Room. Nie wiem, co to znaczy, ale podoba mi się, bo wydaje mi się, że to będzie jakiś punkt centralny. Podoba mi się, idziemy. Okej. Szukamy kart. W końcu to Containment Breach, więc karty ważne. No nie do końca, bo jakiś tam Unity Containment Breach, ale... Gdzie tutaj mogą być karty? Szukamy tego. Jesteśmy klasą D, no nie? Tak, chyba jesteśmy klasą D. Tam nie można. Tu też, okej. A może można? Nie, no raczej ten znaczek kłódki raczej by nie symbolizował, że tam można. Ale nieważne, tam coś zostało chyba powiedziane, ale mnie to nie interesuje. Jakaś muzyczka znowu podniosła chyba. Chwila, wiecie co, bo ja chyba jeszcze nie chcę opuszczać lighta, bo jesteśmy teraz chyba w lighcie, jeśli się dobrze orientuję.